Z tej strony Legowany. Dzisiaj jest, dokładnie miały być osiem części, a jest są cztery wielkiego wyścigu, ponieważ plany się trochę pozmieniały, ponieważ moje auto budowaliśmy dwa dni. Wyszło w formie takiego klocka, ale ma bardzo fajne elementy technik. Mój brat zaś y, zbudował na swoim filmie jakieś nie wiem co. Co wiadomo, że skopiował ode mnie silnik, ponieważ tego silnika się nie da zauważyć, a jak z nim rozmawiałem, to on ma silnik tu i powiedział, że on tego nie widział.
Bo nie widziałem.
Widziałeś.
Nie.
Mam cię z tobą kłócić pół godziny filmu.
Nie.
E, po tym filmie pojawi się film vlogowy. E, więc e, to jest taki te, film vlogowy, zobaczycie z jednej perspektywy. Jeżeli będziecie chcieli zobaczyć z innej perspektywy, tej lepszej, to wtedy, to wtedy musicie tu zostawić dużo łapek, dużo subskrybentów musi być i musi, muszą być komentarze, ponieważ jak mówiliśmy na konkursie, o konkursie, który, jed, który z, jeden z was z tysiąca subskrybentów będzie dostanie swoją własną figurkę z, z dedykacją ode mnie i od mojego brata, więc przechodźmy do wyścigu. Naszym zadaniem, no miała być dłuższa rzecz, miały być po dwa wyzwania, ale się nie udało niestety ze względu na jego samochód, na mój oczywiście można, bo mój jest dostosowany do każdego środowiska. Yy, zrobimy kur z zjeżdżalnią, więc yy,
Taka stroma. No.
no, więc najprawdopodobniej, że mój jest bardzo stabilny, bo tego to chyba musieliśmy trzy razy składać. Bo tu mu się ciągle wyczepia, bo ma tylko, bo nie ma te, dobrego plate'a.
No.
Jakbyś zamontował yy, plate'a dwa yy, z właśnie z tymi jakby dziurka, jakby z tymi otworami, to by, to by ci się nie demontowywało i najprawdopodobniej byś mógł wygrać. Albo wygrasz, nie wiem, a u mnie się wyczepia tylko jedno koło ze względów na, nie na słabość, tylko na bardzo, że to są bardzo elementy. Więc teraz yy, spuścimy je. Tu muszą być tak mniej więcej na równi.
Ustawmy.
Więc yy, prosiłbym pana,
Czek, czek. Nie, moje autko jest za... Wyszło trochę.
ale moje też wyszło.
Nie, twoje tak właśnie nie.
No dobra, może być tak, bo musi być, bo to nie zależy od...
Może być tak. Wiem.
Nie!
Nie.
No i się...
No jej, jej. Dobra.
No i był film i po filmie.
<laughs> Dobra.
Dobra, yy, szybka na...
Problemy techniczne. Tu, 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 tu.
Problemy techniczne, problemy... No jeszcze mi silnik zwaliłeś, no.
Nie. No. Turbina. O, taka ona.
Niestety klocki będą najprawdopodobniej potem całe w piachu. Co, co nie...
Oj.
Co ty chciałeś zrobić?
<laughs>
Co ty chciałeś zrobić? Weź tu podejdź i nie wygłupiaj się.
Dobra, no dawaj.
Czekaj, bo jeszcze teraz nie pamiętam, jak to było. Hmm, a to było tutaj.
No.
Tak. Dobra. Dlatego mnie nie upominaj i mi nie mów, że moje jest tak, a twoje tak.
No dobra.
Dobra. Yy, spuszczę je. No mój miał lekki problem techniczny, co może potem wynieść to, że przegra, ponieważ już w kółku i tutaj w kółkach są... Yy, jest piasek, ale to nie tego. No i najprawdopodobniej yy, te samochody zostaną z nami na stałe i to będą jakby takie trofea, yy, które będziemy pokazywać tam na ty, tyś, na tysiąc, na, na parę tysięcy subskrybentów, taki jakby yy, odnowienie historii. Więc yy, spuszczamy. Idź tam, podejdź tam na tego.
Dobra, czekaj. Ło.
Jeszcze się wywróć.
<laughs> Dobra.
Jeszcze się wywróć, to, to na shortca wrzucimy. Trzy, cztery.
<laughs>
Mówiłem!
O.
No i mówiłem, że wygram.
O jeden. No, ale wiecie.
Mówiłem, że wygram. Dobra, e, niestety nagroda została odwołana, ponieważ miał być ten zestaw za stówę, ale...
Twoje... O, zobacz.
A twoje prze...
No, ale mój się nie zepsuł, widzowie.
No, u mnie demontowało się to, bo ja mam cztery, te jeden na pojedyncze, nie?
No.
Dobra. To mamy zwycięzcę dzisiejszego filmu. I teraz wyobraź sobie, że widzowie, nie? Oglądali <laughs> trzy części filmu, teraz tą czwartą, <laughs> tylko po to, by zobaczyć, jak to spada ze zjeżdżalni. Ale moim zdaniem te odcinki nam się kręciło bardzo fajnie, ponieważ dużo było czegoś takiego, że dużo było planowania, ponieważ te, ten film, znaczy ja film planowałem tydzień, ze względów na to, że nie wiedziałem, w jaki sposób to ubrać, bo ja nie umiem na spontanie tak zbudować, tylko musiałem też myśleć nad częściami, potem to kom- kompletować, wszystko mieszać, nie? A ty pewnie na spontanie budowałeś, nie? Dowiedziałeś, mówiłem ci, dobra, e, ja skończyłem kręcić swoje filmy, masz nakręcić swoje i ty budujesz swój, swój pojazd, nie?
No. No. Więc... Może jeszcze jeden dla widza specjalny jeden e, poziom. Taki jedna jeszcze.
Miałem się tu wdrapywać?
No jeszcze raz, no.
Człowieku, ja mam, kurde, ja, mam, ja jestem zaraz pełnoletni, a ja będę się wspinał, kurna, na jakieś zabawki dla dzieci.
No wiesz. Dla, dla widzów wszystko. O, tutaj jest ładny kąt.
Miał być, miał być parkour, a zostałem w za.
No.
Ale boli, o.
Dobra.
Jeżeli tu nie będzie...
Teraz będzie test na wytrzymałość. Więc
To twój polegnie, bo ja go tak pa. Z całej muszki.
to zro... ja biorę, kładę tu nogę. Tu. I jeżeli...
To najpierw może twojego spuśćmy, potem mojego.
Tak, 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 no.
Ojeny, patrzcie.
Ale wytrzymałość, ty.
Nawet, nawet ledwo co zjechał, <laughs> zjechał i nawet nie uderzył, a zobaczcie się, jak rozwalił. Więc teraz e, twój, tylko czekaj.
Dobra, teraz mój.
Za, z, dobra.
Dobra, zostaw, może być to utrudnienie. I trzy, dwa, jeden. No i mój nie, nie poległ, nie? Bo mój się jeszcze od twojego buta zahaczy.
No, twojemu nic się nie stało, zobaczcie, tylko te nóżki.
No dobra. I tym akcentem tutaj, jak dziś o parkurowiec.
Mm.
I tym akcentem,
Paweł będzie skakał.
i tym akcentem kończymy zarówno ten film, jak i całą serię Wyścig Braci, brat kontra brat. Teraz prosimy was jeszcze o subs na koniec, prosimy o subskrypcję. Nasz zwycięzca jest tu i tu. Ponieważ zwycięstwo w trasie jest tu, a zwycięstwo w